Jabłonowski kłamie na mój temat. Aktor naprawdę noszący nazwisko jak rabin Awram Olszański z Bracławia, ojciec bardzo znanej, utalentowanej aktorki, która została nagrodzona na festiwalu kina żydowskiego w Warszawie, a noszący pseudonim Aleksander Jabłonowski kłamie na temat, że rzekomo miałem zadzwonić na policję i wezwać policję, żeby go spisała. Nic takiego nie miało miejsca. 2 stycznia razem z delegacją Ruchu Obrony Granic i Robertem Bąkiewiczem byliśmy na cmentarzu Bródnowskim, składaliśmy kwiaty na grobie Romana Dmowskiego i rzeczywiście wychodząc mijaliśmy Aleksandra Jabłonowskiego. Ja powiem szczerze, nie wpadłem na ten genialny i wspaniały pomysł, żeby zadzwonić na policję, bo byłem zajęty tym, żeby zrobić wywiad z liderem Ruchu Obrony Granic i nie będę marnował, nie miałem głowy ani czasu, żeby marnować czas na jakieś telefony, nie wiadomo po co, na policję. Policja pewnie przyjechała dlatego, że cmentarz jest monitorowany, a po drugie, 2 stycznia wiadomo, że ten grób jest pod obserwacją służb z racji na to, że tam przychodzą wszystkie delegacje środowisk, które odwołują się do Romana Dmowskiego, którego władze nie lubią. Więc można się, nie trzeba dopatrywać się jakichś telefonów Bodakowskiego, jeżeli wiadomo, że tam służby obserwują. Ważne jest jeszcze to, że moim zdaniem osobnik Aleksander Jabłonowski nie ma jakiegokolwiek prawa do tego, żeby podczepiać się pod Romana Dmowskiego. Roman Dmowski uważał, że fundamentem polskości jest katolicyzm, natomiast Jabłonowski głosi, że sra na Biblię, czyli świętą księgę katolików. Więc ma zupełnie inne poglądy niż Roman Dmowski. Roman Dmowski gardził Rosjanami i Rosją, natomiast Aleksander Jabłonowski jest znany ze swojej sympatii dla tego patologicznego kraju. Ważną rzeczą jest to, że Roman Dmowski krytykował Żydów i komunistów, a Aleksander Jabłonowski znany jest z tego, że na spotkaniu, na którym był ambasador rosyjski, uniżenie temu ambasadorowi rosyjskiemu zachwalał i gloryfikował postać Iwana Sierowa, Rosjanina z NKWD, generała, który instalował tutaj w Polsce rządy Żydokomuny. Więc osobnik Aleksander Jabłonowski nie ma prawa do tego, żeby podczepiać się pod Romana Dmowskiego. Przyznaję się z ręką na sercu, niestety nie wpadłem na pomysł, żeby zadzwonić na policję, że jest tam jakaś heca z Jabłonowskim.
I zapewniam Państwa, jak mogą Państwo to potwierdzić u wszystkich ludzi, którzy mnie znają, że gdybym zrobił coś takiego, to ja bym to nagrał na wideo, wrzucił do internetu i chwalił się na lewo i prawo. Dziękuję Państwu bardzo, Jan Bodakowski.